Wściekły Naruciak pozywa Gonciarza. O, ciekawe.
Naruciak pozywa Krzysztofa Gonciarza. Wściekły influencer zapowiada też godzinny film, w którym zamierza wyjaśnić manipulacje i kłamstwa bestii z Tokio. Jest grubo. A
A od kiedy oni się nienawidzą? A w sumie od kiedy oni się lubią? Nie wiem. Tego dowiemy już za chwilę, tylko idę po kole, kurwa, bo ja nie wytrzymam, kurwa.
jak jesteście sobie taką osobą pełnoletnią, to być może już niedługo będziecie mogli zagrać w Wiedźmina 4. W ostatnich tygodniach, jeżeli chodzi o scenę gier wideo, zdecydowanie najgłośniej było oczywiście o produkcji Rockstara, czyli mega wyczekiwanej szóstej odsłonie serii GTA.
O, papi! GTA 5, 6.
Teraz jednak uwaga graczy skoncentrowała się na czwartej części Wiedźmina, bo kilka dni temu CD Projekt Red zaprezentował prawie 10-minutowe demo
Kogo to interesuje? No ale dobra, i to kolejny raz wam pokażę, że nikogo nie interesuje, kurwa, ten Wiedźmin, nie? Masz tutaj trailer, znaczy Polaków, kurwa, śmierdzących. 4 miliony wyświetleń. Zobaczmy GTA. 118 milionów. Chce ktokolwiek... A rok temu trailer miał 260 milionów. Te gierki tych, kurwa, tych polskich nieudaczników nikogo nie interesują.
technologiczne z nadchodzącego Wieśka. Pokazowy wycinek z gry jest uwydatnieniem możliwości zupełnie nowego silnika z
Nie no, to zajebiście działa ten silnik, kurwa. To jest Minecraft czy co? Te drzewo. Kto się tym zachwyca, tak szczerze? Ja to już mówiłem, ale żeby grać w Wiedźmina, to trzeba być, kurwa, starym 50-letnim zwyrolem ze skłonnościami pedofilskimi. No kurwa, kto normalny gra jakimś siwym celem, kurwa, i zbiera grzyby w lesie? Zajebisty gameplay. To jest gra dla beztalenci gamingowych, którzy nie odnaleźliby się w żadnej normalnej produkcji, bo jest tam potrzebny refleks, logiczne myślenie, dobre operowanie sprzętem, a w Wiedźminie to co, kurwa, chodzisz i robisz jakieś eliksiry. A najlepsze momenty, kurwa, w tej grze jest to, jak w polskim dubbingu trzy przekleństwa są. I ludzie mówią, haha, ale Wiesiek jest, kurwa, zabawny. No, fajna grafika.
nadchodzącego Wieśka. Pokazowy wycinek z gry jest uwydatnieniem możliwości zupełnie nowego silnika z nadchodzącego Wieśka.
No, to zajebiście. Patrzcie na to drzewo w tle.
Pokazowy wycinek z gry jest uwydatnieniem możliwości zupełnie nowego silnika Unreal Engine 5, a także kilku innych technologii, z których to korzystają Redzi przy swojej flagowej produkcji.
Pierdolę, jaka żenada.
Te rozwiązania wedle zapewnień CDP-u mają pomóc przy płynnych ruchach postaci, szybkim wczytywaniu otoczenia, wypełnianiu lasów roślinnością, zarządzaniu dynamicznym tłumem, czy nawet takim detalom jak animacje dotyczące ruchu mięśni. No i właśnie te elementy widać w tym wideo, bo główna bohaterka Ciri pojawia się zarówno wśród natury, ale też i w wiosce wypełnionej NPC-ami. I nie ma co ukrywać, poszczególne klatki robią naprawdę piorunujące wrażenie, a to
Tak, tylko że te CD Projekt Red to oni zawsze fajny trailer wrzucają, a potem dają, kurwa, jakieś gówno pierdolone, nie? Nigdy nie zapomnę, jak kupiłem Cyberpunka, który nie działał. I najlepsze jest to, że ktoś ma jeszcze czelność przyjść po 3 latach i powiedzieć: nie no, już działa dobrze, mordo, zagraj se.
Spierdalaj, stary, spierdalaj. Fajnie, że gra po 3 latach działa, za którą kazali sobie 400 zł zapłacić. Szczam im na matki.
To, jak piękna jest ta gra i jak bogata w detale, naprawdę szokuje. Większość graczy w związku z tym oczywiście wpadła w ogromny zachwyt, doceniając, że zaprezentowana próbka wygląda pięknie, ale niektórzy studzili ten zapał bardzo słusznie, zaznaczając, że jest to jedynie film pokazowy, a o faktycznych możliwościach przekonamy się tak naprawdę dopiero po publikacji oficjalnego gameplayu lub kiedy za kilka lat odpalimy Wieśka 4 na swoich domowych komputerach. Co natomiast ciekawe, to deweloperzy do prezentacji gry wykorzystali bazową wersję konsoli PlayStation 5, na której to gra chodziła w płynnych 60 klatkach na sekundę, pomimo włączonego ray tracingu. Natomiast czy tak samo to będzie wyglądać po premierze, to tutaj jeszcze się wstrzymajmy.
Nie będzie.
Natomiast uwagę innej części społeczności zwrócił fakt, że według nich Ciri się zmieniła. Twierdzą teraz oni, że presja ma sens, no bo przypomnijmy, że przy premierze pierwszego trailera nie do końca podobało się to, że no Wiedźminka mocno się zmieniła w stosunku do swojej wersji z trzeciej części gry. No i rzeczywiście na nowych renderach Ciri wygląda bardzo ładnie, ale co ciekawe, to informacja o tej rzekomej zmianie modelu postaci została przez CD Projekt zdementowana. Ciri w pierwszym trailerze miała wyglądać inaczej ze względu na oświetlenie i zastosowany szeroki kąt w kamerze i w kadrze, z którego pochodzi to niekorzystne ujęcie Cirilli, to te czynniki miały złożyć się na to, że być może nie jest ona tak seksowna, jakby sobie to, co po niektórzy gamerzy życzyli. A ja pozwolę sobie wtrącić, że zadaniem bohaterki gry RPG mrocznej, przeznaczonej dla graczy 18+, chyba nie jest to, żeby ładnie wyglądała. Niezależnie od tego, oczekiwania graczy co do samej produkcji
Nie, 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 nie. Tutaj oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak, bo grają w to jakieś stare dziady, które smarują dupę cebulą i mają ochotę, kurwa, walić konia do gry komputerowej. Ja powiem tak, jak byłem młodszy, tam z pół roku temu waliłem konia do Arii, ale to każda normalna osoba robiła, ale do Wiedźmina?
są oczywiście ogromne i można sobie zadać pytanie, czy Redom uda się tym oczekiwaniom sprostać i powiem, że pewnie nie, pomimo że bardzo im kibicuję i uwielbiam ich produkcję. Natomiast trzecia część Wiedźmina, pamiętajmy, przez wielu określana jest jako produkcja legendarna i tak sobie myślę, że niezależnie od tego, jak dobry produkt dowiozą Redzi, to i tak część osób będzie zawiedziona, no bo ta bańka oczekiwań już jest ogromna, a z pewnością jeszcze mocno urośnie. No ale może miło się zaskoczymy, żeby się przekonać, kto ma rację, to będziemy musieli uzbroić się w cierpliwość, bo najszybciej Wiedźmina 4 zobaczymy w 2027 roku, czyli jeszcze trochę. Dużo szybciej za to wejdą nowe regulacje z Unii Europejskiej i ma to związek z
A pamiętacie, jak kiedyś o tym mówiłem? Tak z pół roku temu, że to by było spoko?
ograniczeniem nieletnim dostępu do kontentu dla dorosłych. Słuchajcie, już od 1 lipca tego roku, jeżeli nie zainstalujecie specjalnej unijnej aplikacji służącej do weryfikacji waszego wieku, możecie mieć problem z przeglądaniem niektórych serwisów, które to w swoich regulaminach posiadają choćby minimalne restrykcje związane z datą urodzenia. Tak się składa, że praktycznie wszystkie platformy społecznościowe, np. Instagram, Facebook czy TikTok, mają taki próg wyznaczony na 13 rok życia. No na przykład biznesowy LinkedIn powinien wpuszczać swoich użytkowników na platformę dopiero gdy ci osiągną 16 lat. Unia Europejska chciałaby wprowadzić rozwiązanie, które spowoduje, że te zapisy w regulaminie Przestaną wreszcie być martwe, no bo wszyscy wiemy doskonale, że z tych serwisów korzystają o wiele młodsze osoby. No i oczywiście przy okazji, wedle ustawodawców, ma to załatwiać temat dostępu młodych osób do pornografii internetowej, no bo tutaj również, żeby dzisiaj wejść na Pornhuba, wystarczy, że przeklikamy komunikat, że mamy 18 lat, nawet jak mamy lat 12, no to nikt tego nie sprawdza. Tożsamość użytkowników, którzy to tego typu serwisy będą chcieli odwiedzać, ma nie być w żaden sposób nikomu ujawniana ze względu na ochronę danych osobowych. Na ten moment wiemy natomiast niewiele. Tylko to, że instalacja aplikacji niby nie będzie obowiązkowa, no ale w rezultacie dostęp do serwisów z bramką wiekową będzie uniemożliwiony. No czyli w praktyce będzie to obowiązkowe, jeżeli chcecie mieć jakikolwiek kontakt ze światem. To jednak nie koniec rewelacji, bowiem to rozwiązanie ma być jedynie tymczasowym. Takie docelowe, które będzie wdrażane już pod koniec przyszłego roku, nazwane zostało Europejskim Portfelem Tożsamości Cyfrowej, w skrócie EUDI Wallet. No i słuchajcie, taki portfel będzie o wiele bardziej rozbudowanym narzędziem. Będziemy mogli sobie w nim przechowywać wszystkie nasze dokumenty w formie cyfrowej, autoryzować nim przelewy, czy tworzyć wiążące prawnie podpisy. No i tutaj, jeżeli wczytamy się w unijne regulacje, to do grudnia 2027 podmioty z mocno regulowanych sektorów, które to wymagają silnej autoryzacji użytkownika, będą zobowiązane do akceptacji EUDI Wallet jako jednej z metod uwierzytelnienia. Tutaj mówimy na przykład o bankowości, telekomunikacji czy służbie zdrowia. W związku z tym mamy tutaj do czynienia, jak rozumiem, z taką bardziej rozbudowaną wersją mObywatela na skalę całej Europy. I z jednej strony brzmi to bardzo wygodnie, ale z drugiej fakt, że żeby dostać się na Facebooka, trzeba będzie się wylegitymować taką aplikacją, brzmi dla wielu użytkowników nieco niepokojąco. I oczywiście póki co Unia Europejska zaznacza, że nie ma planów, by korzystanie z EUDI Wallet było dla obywateli obowiązkowe, no ale wiecie, jak to jest z planami polityków. Lubią one dynamicznie ewoluować w czasie. Wiele osób w komentarzach podnosi słuszne wątpliwości odnośnie potencjalnej inwigilacji, czy
Tak, no też jest takie podstawowe pytanie, nie? Jak ja sobie wejdę kurwa na XDOS, czy kurwa gdzie ja sobie tam wejdę i będę musiał kurwa apką potwierdzić, żeby zassać kurwa, żeby zassać dane, to chuj Urszulę von der Leyen kurwa interesuje to, do czego ja sobie kurwa konia walę, nie?
też gromadzenia historii ruchu w sieci danego użytkownika, a sporo osób już teraz zapowiada, że będzie korzystać z VPN-a w ramach buntu przeciwko temu rozwiązaniu. Nie brakuje też oczywiście wpisów, które chwalą to, że Unia wprowadza tego typu apkę, zaznaczając, że rzeczywiście może to wreszcie okazać się skuteczną ochroną najmłodszych użytkowników internetu przed, po pierwsze, nadmiernym korzystaniem z social mediów, czy chyba przede
Ale kogo to kurwa interesuje? Jakby przestańmy kurwa chcieć wychowywać cudze dzieci. Jeśli ktoś ma kurwa zjebanych rodziców i jego dzieci robią co chcą, to i tak będą robić co chcą. Jakby nie jesteś w stanie kurwa z Brukseli kurwa sprawić, że ktoś na Podlasiu kurwa żył tak jak ty chcesz. Nie będziesz kurwa w stanie tego robić. Więc jedyną osobą, która może egzekwować tego typu rzeczy, to są rodzice.
wszystkim dostępu do treści pornograficznych. Póki co jednak w doniesieniach medialnych brak informacji o tym, czy podobne narzędzia będą stosowane na przykład na komputerach, bo całość informacji
To też jest niesamowite, że takie informacje, wiesz, czyli oni ten system musieli opracowywać, Wypuszczają oficjalkę na 3 tygodnie przed wprowadzeniem. To jest praktycznie postawienie ludzi przed faktem dokonanym. I teraz jest pytanie, bo to nie jest tak, że oni tworzą jakiś system, kurwa, i go stworzą teraz w czerwcu. Ni chuja czegoś takiego nie ma. Oni ten system pewnie już tworzą od roku. Teraz jest pytanie, czy się o tym nie mówiło, ale było wiadomo, że coś takiego wejdzie? Dlaczego na przykład europosłowie o tym nie mówili?
Na temat aplikacji mobilnej. Jak będzie, zobaczymy. Rozwiązanie ma wejść w życie już od 1 lipca tego roku, czyli w sumie to zaraz.
A, nie macie racji, że Konfa o tym mówiła. Informacje o planowanej aplikacji Unii Europejskiej do weryfikacji wieku, której wprowadzenie zaplanowano na 1 lipca 2025, pojawiły się publicznie na początku czerwca 2025. Wówczas media zaczęły szeroko informować o nadchodzących zmianach. Komisja Europejska udostępniła szczegóły dotyczące funkcjonowania aplikacji. To oni nawet co, oni tego nawet nie przegłosowali, czy o co tu chodzi? Za przygotowanie aplikacji odpowiadają firmy Cytales i T-Systems. Co to za firmy? Pewnie jakieś niemieckie, nie? Jedna szwedzka, druga jest niemiecka. Deutsche Telekom AG. Czyli po prostu na 3 tygodnie przed postawili ludzi przed faktem dokonanym. Chyba prawda, Mentzen mówił o inicjatywach jak ACTA już z pół roku temu w jakimś wywiadzie. Ja rozumiem, że nie odpuścicie sobie okazji do tego, żeby Mentzenowi, kurwa, autyście wylizać jaja w internecie, ale kurwa nie mówił o tej aplikacji, kurwa, bo nikt o niej kurwa nie mówił. Czego kurwa nie rozumiesz?
Zobaczymy, jak to wszystko będzie działało w praktyce, natomiast ja Was w tym temacie pozostawię z takim pytaniem, nad którym się zastanawiam. Co jest potencjalnie bardziej niebezpieczne? Młode osoby korzystające z platform społecznościowych przed ukończeniem 13 roku
Nie umiesz czytać, nie konkretnie o tym, ale o takich inicjatywach. Ale kurwa, śmieciu, kurwa brudny, to jest jak ja bym powiedział, zabierają nam wolność, kurwa, a potem za 3 miesiące sobie coś pod to podpiął. No chuj mnie wkurwiasz.
życia i z dostępem do pornografii, czy może politycy mający pełną kontrolę nad tym, do jakich stron internetowych ludzie dostęp mają, a do jakich nie. Jeśli bowiem rząd mówi, że troszczy się o twoje dobro i bezpieczeństwo, no to myślę, że trzeba być bardzo ostrożnym. A jak mówi, że troszczy się o dobro i bezpieczeństwo dzieci, to moja intuicja uruchamia wszystkie systemy alarmowe. Temat na pewno w niedługim czasie będzie szeroko komentowany społecznie, więc jak coś ciekawego się w sprawie tej apki wydarzy, to ja Was na pewno o tym poinformuję, dlatego zasubskrybuj sobie, drogi widzu, żeby nie przegapić. Czasami w internecie ciężko jest przegapić filmiki z różnymi akcjami służb, które są potem bardzo.
To już było.
Na taki zgrzyt bardzo chętnie byśmy też zaprosili Krzyśka Gonciarza albo Naruciaka, który to, słuchajcie, zdecydował się Gonciarza pozwać. No ale zanim o tym sobie opowiemy, to nakreślę Wam kontekst. Bo jak wiecie, aktualnie rekordy popularności na kanale Gonciarza bije jego zupełnie nowa seria Perseusz, w której to mocno rozlicza się z osobami, które zaszły mu za skórę. I choć co prawda Krzysiek Gonciarz nie zadedykował Naruciakowi żadnego konkretnego odcinka w tej serii, to kilka razy pozwolił sobie wspomnieć o jego osobie. Adam miał bowiem dolać oliwy do ognia podczas zmasowanego ataku na Gonciarza, który wydarzył się w okolicach Pandory, głównie poprzez napisanie swojego tweeta.
Jestem wściekły i oszukany, bo jeszcze przed chwilą oglądałem jego filmy z Islandii. Było mi przykro, że te filmy mu nie idą.
Pisałem na priv, aby pogadać, bo szkoda patrzeć, jak autorytet z dzieciństwa, ulubiony youtuber w 2013 roku zrujnował swoją karierę przez narkotyki. Gdy go widziałem IRL, prawie zawsze był naćpany i zachował się dziwnie. Wtedy byłem tylko rozczarowany i wiedziałem, że on tą drogę musi przejść sam i może kiedyś wróci. Ale ja dole, co to jest za patologia? Co teraz wycieka na niego? Top Polak.
Temacie, w którym to napisał, cytuję, Gonciarz ty głównie śmierdzący, terapią zasłaniający. Na początku tego roku Krzysiek Gonciarz przeznaczył na swoim profilu na Xie kilka wpisów w stronę Naruciaka, w których to wskazywał, że dziwne jest, że Adam z jednej strony bardzo łatwo zawierzył oskarżeniom kierowanym przeciwko niemu, a z drugiej miał totalnie zbagatelizować, według Krzyśka, zarzuty jednej z dziewczyn w stosunku do Stewarta Bartona. Dorzucił też wtedy fragmenty wideo ze wspólnym udziałem Stu i Naruciaka, którzy to mieli tworzyć content dla dzieci. W tym samym czasie Krzysiek pisał też o psycholożce, która również miała poddawać w wątpliwość zarzuty kierowane pod adresem Stu i studzić atmosferę. Wtedy jednak jeszcze akcja odwetowa Gonciarza nie poniosła się tak szeroko, ale kiedy Perseusz rozpędził się na dobre i sprawa ponownie ma swój głośny byt w sieci, efekty są zdecydowanie inne. Jednym z nich, jak już wspomniałem na początku, o czym poinformował sam Gonciarz za pomocą screenshota, jest pozew od Naruciaka, który to dodatkowo napisał Krzyśkowi, że nie mógł chyba spodziewać się czegoś innego, skoro wymyślił takie bajki. I to nie był koniec interakcji między tymi panami, bo pod najnowszym filmem na temat Hanny Koczewskiej Naruciak zamieścił bardzo wymowny komentarz. Napisał o tym, że Krzysztof jest pomawiaczem, a za swoje działania odpowie nie tylko przed widzami,
A kto to jest Hanna Koczewska? Aktorka. I skąd oni się znają?
ale również przed sądem, bo posiada Naruciak w porównaniu do Gonciarza dowody. Zapowiedział też publiczne przeprosiny za dolanie oliwy do ognia, ale też ostre odniesienie się do rzeczy, które mówi na swoich filmach Gonciarz. Na to Krzysiek odpowiedział krótko, że te przeprosiny i jakieś wyjaśnienia to trzeba było zrobić w 2023 roku. Na tym dyskusja między panami się nie zakończyła, bowiem Naruciak skomentował też dość obszernie post Gonciarza na Instagramie i tam napisał, że prawda wyjdzie w godzinnym filmie, gdzie to zostaną zdemaskowane manipulacje Krzyśka. Jeszcze raz dodał, że no nie powinien dolewać wspomnianej już oliwy do ognia i za to przeprosi, natomiast Gonciarz nie powinien publikować setek pomawiających go materiałów. Naruciak dodał, że po wyjaśnieniu tematu publicznie zamierza przekazać go odpowiednim służbom. Zapowiada też, że pozwie Gonciarza o naruszenie dóbr osobistych, a potem złoży wniosek karny o nękanie. Adam odniósł się też do kilku komentarzy poszczególnych internautów, pisząc o tym, że po długich konsultacjach z prawnikami wie, że ma bardzo wysokie szanse na wygraną batalię sądową. Robi się zatem bardzo gęsto i interesująco,
Okej. To też jest niesamowite, bo my chyba nie jesteśmy w tej bańce, bo nie oglądaliśmy tego Perseusza, nie?
bo wygląda na to, że panowie stoczą batalię nie tylko na sali sądowej, ale też na YouTubie, a całość zapewne rozkręci się niedługo po publikacji filmu od Naruciaka, który to Gonciarza zamierza wyjaśnić. No, chyba że Perseusz uprzedzi jego cios. Na ten moment myślę, że pozwolę sobie wstrzymać się z opinią i poczekam na jakieś większe i szersze publikacje ze strony obu panów. Natomiast pozwolę sobie tylko powiedzieć, że trochę mnie dziwi decyzja Naruciaka, bo wydaje mi się, że dość czytelne jest, że cała ta narracja, którą Gonciarz kreuje w jego kierunku, jeżeli chodzi o te powiązania ze Stu, raczej służy przede wszystkim, tak przynajmniej ja to czytam, być może błędnie, bo brakuje mi jakichś informacji, sprowokowaniu Naruciaka do odpowiedzi i publicznych przeprosin za to, że rzeczywiście na początku afery pochopnie ocenił Gonciarza i popełnił błąd swoim wpisem. I cała ta sprawa mogła się zakończyć tak naprawdę rok, półtora roku temu, jakąś wymianą dwóch, trzech prywatnych wiadomości czy głosówek, a zamiast tego dostajemy mocne dymy i ciąganie się latami po sądach. Nie jestem do końca przekonany, czy dla Naruciaka jest to aby najlepsza możliwa strategia w tym momencie, biorąc pod uwagę, jak mocno internetowe community stoi murem za Gonciarzem, który to w swoich odcinkach mocno udowadnia, jak bardzo w całej tej sytuacji był ofiarą. Natomiast, tak jak już wspomniałem, z rzeczywistą oceną i jakimiś szerszymi wnioskami poczekajmy do momentu, aż obaj panowie się wypowiedzą, a będzie to na pewno bardzo ciekawe i żeby nie przegapić, to sobie zasubskrybuj kanał, bo na pewno to omówimy. No ale konflikty dzieją się nie tylko w polskim internecie, ale także na głównej scenie politycznej w USA. No bo słuchajcie, najlepsi przyjaciele Donald Trump oraz
Rzeczywiście ten Gonciarz taki niewinny po tych jego filmach? Oglądał to ktoś?
Elon Musk dotychczas bardzo intensywnie ze sobą współpracowali, ale no to już było. Bowiem panowie popadli w bardzo poważny konflikt, który to przeniósł się na grunt publiczny i zasięgi, jakie generują wpisy tego dotyczące, są naprawdę ogromne. Niektóre tweety Muska w tym temacie przekraczają nawet 100 milionów odsłon. O sytuacji zaczęło być głośno, kiedy to Elon Musk ostro skrytykował projekt ustawy budżetowej Trumpa i publicznie obwinił wszystkich, którzy to oddali na nią głos. Sama ustawa, żeby być precyzyjnym, dotyczyła obniżenia podatków przy jednoczesnym zwiększeniu wydatków w niektórych sektorach. Natomiast co istotne i może pomóc lepiej zrozumieć sprawę, to jednym z punktów tej ustawy o wdzięcznej nazwie Big Beautiful Bill jest zapis o, uwaga, odebraniu ulg na zakup samochodów elektrycznych, co oczywiście będzie się wiązało z anulowaniem rządowych kontraktów przyznanych firmom Muska. No więc jak mawia klasyk, nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Trump oczywiście Muskowi nie pozostał dłużny i w odpowiedzi stwierdził, że jest Elonem rozczarowany, no bo Elon Musk przecież wiedział, co znajduje się w tej ustawie, a tak naprawdę przeszkadza mu jedynie odebranie dotacji na elektryki. Elon ripostował, że to wcale nie tylko o to chodzi i przez całą tą sytuację i ustawę on będzie teraz zmuszony do natychmiastowego wycofania ze służby jednego ze swoich statków kosmicznych. Dodał, że nie znał wcale projektu ustawy, a Trump w ogóle jest niewdzięczny, bo to przecież dzięki Elonowi nie znał wcale projektu ustawy, a
Without me, Trump will have lost the election, then will control the House and the Republicans will be 51-49 the Senate. No ale dobra, a czym to się różni? A czym to się różni od krytykowanych, na przykład przy ostatnich wyborach prezydenckich, deweloperach, którzy wpłacają na kampanię jakiemuś politykowi, a potem dziwnym trafem niezbyt fajne dla ludzi, ale bardzo fajne dla deweloperów i innych lobbystów, ustawy przechodzą. Jakby Elon Musk jest wkurwiony, Że wpłacił pieniądze. Inaczej, trzeba to sprowadzić do bardzo zasadniczej rzeczy. Czy uważasz, że Trump powinien być prezydentem? Więc jeśli Musk uważał, że tak, na niego zagłosował, jak chciał, to mu pomógł. Kropka. Ale jeśli on wyszedł z założenia, że on mu pomoże, bo ma Twittera, bo ma pieniądze, ma tą Teslę, ma posłuch u ludzi, ale on w zamian chce, żeby jego firmy zyskały, to jest, ja nie wiem, czy jest to w jakimś kodeksie w Stanach Zjednoczonych, ale to jest stary wprost, to jest wprost przyznanie się do popełnienia przestępstwa w celu osiągnięcia korzyści majątkowej. No k***a. Poza tym dziwne też jest to, że ktoś oblicza, no, że jakiś kandydat ma jakieś te swoje postulaty, drugi ma inne postulaty, no i ludzie to w sumie by zagłosowali na tego pierwszego, ale jak ktoś dużo pieniędzy wyda i odpowiednio przekona tych drugich, no to może wygrać ten drugi. Pojebane to jest, co? Problemem Elona Muska jest przede wszystkim to, że to jest jakiś k***a skończony ćpun, k***a, i degenerat. Jak gdzieś czytałem albo słuchałem jego wywiadu, gdzie on mówił, k***a, że on ma jakąś ciężką depresję, k***a, i on na ketaminie leci, k***a, cały czas. A to chyba było nawet przy okazji, jak ja mówiłem, że mam znajomą, która na depresję ketaminę bierze, ktoś chyba o tym powiedział, ja sobie potem poszerzyłem wiedzę w tym temacie, nie?
Trump w ogóle jest niewdzięczny, bo to przecież dzięki Elonowi wygrał wybory. Tutaj ekscentryczny miliarder się nie zatrzymał. Słuchajcie, zaproponował impeachment prezydenta, żeby go obalić i zasugerował zastąpieniem go wiceprezydentem USA, czyli J.D. Vance'em. Jednak to nie jest nawet blisko do największej bomby, którą Musk zdecydował się zrzucić, bowiem w jednym z tweetów stwierdził, że wedle jego wiedzy Trump znajdował się na liście Epsteina. Przypomnijmy dla kontekstu, że Jeffrey Epstein był amerykańskim miliarderem, na którym to ciążyły zarzuty, uwaga, handlu ludźmi oraz wykorzystywania nieletnich. Jak zapewne mogliście słyszeć, na początku tego roku zaczęto ujawniać jego akta, w których, co ciekawe, miało znaleźć się wiele nazwisk z pierwszych stron gazet zamieszanych w te przestępstwa. I
No ale to one nie są w żaden sposób ocenzurowane, te akta?
rzeczywiście wiele osób zwraca uwagę na to, że Trump przyjaźnił się z Epsteinem, ale nigdy dotychczas nie pojawiły się żadne dowody na jego udział w jakichkolwiek nielegalnych przestępczych działaniach, które byłyby z Jeffreyem Epsteinem związane. Dowodów Elon póki co nie przedstawił, ale za to dość szybko przekonał się o konsekwencjach swojej utarczki z Trumpem, bowiem akcje Tesli zaczęły błyskawicznie szybować w dół, spadając o prawie 20%. Natomiast być może to dopiero początek kłopotów miliardera, bowiem były doradca prezydenta USA Steve Bannon zasugerował, że Muska należałoby w ogóle deportować, no bo przecież tak naprawdę jest on nielegalnym imigrantem z Afryki. No i tutaj Steve sugerowałby, żeby rozpocząć w tej sprawie śledztwo i Elona po prostu się z Ameryki pozbyć. No, myślę, że jeszcze miesiąc temu takiego obrotu spraw nikt się nie spodziewał. Nadchodzące tygodnie dla obywateli USA będą na pewno bardzo ciekawe, choć myślę, że i tutaj w Polsce warto się tym interesować, bo cała sytuacja jest bardzo ostra i wydaje się, że los Elona Muska aktualnie mocno zależy od tego, jak bardzo duma Donalda Trumpa została jego zachowaniem urażona. Gdzieś w tle tego wszystkiego wspomina się również sytuację masowych zwolnień w Departamencie Wydajności Rządowej, czyli DOGE, nazwanego tak oczywiście na cześć memecoina, którym to Elon Musk był zafascynowany. No i ten departament powstał po rozpoczęciu drugiej kadencji przez Trumpa, no i zarządzany był oczywiście przez Elona Muska. Celem departamentu były mocne cięcia budżetowe, służące, jak mówiono, ograniczeniu marnotrawstwa publicznych pieniędzy. Jak się jednak okazało, no nie były to działania zbyt skuteczne, jeżeli chodzi o skalę wygenerowanych oszczędności. Jeżeli wierzyć natomiast informacjom pochodzącym z Białego Domu, to zamiast oszczędności działania Elona Muska wygenerowały zaburzenia pracy wielu instytucji rządowych. Właściciel Tesli swego czasu obiecywał oszczędności sięgające nawet 2 bilionów dolarów, czyli 2000 miliardów. Finalnie jednak oszczędzono, zależnie od przyjętych szacunków i wersji wydarzeń, od kilkunastu do około 170 miliardów dolarów.
To nadal dużo, kurwa. 175 miliardów dolarów to pewnie budżet Polski jest kurwa dwa razy mniejszy. Dochody 630, 623 miliarda złotych. To jakieś 150, no tak, no to może nie dwa razy. Taki budżet Polski sobie zaoszczędzili. No chuj pieniędzy.
A jak doniósł Washington Post, to Trump walczy z czasem, by naprawić błędy, które wygenerował Musk, bowiem Donald Trump uważa, że zostało zwolnionych zbyt wiele osób i aktualnie proponuje im się powroty na wcześniej zajmowane stanowiska. W związku z tym, jak widzimy, kłótnia między panami jest nie tylko personalna i dotycząca tej oto ustawy, ale pewne komplikacje i niezgodności musiały wydarzyć się już wcześniej w kontekście podejmowanych przy rządzeniu państwem decyzji. Co ciekawe, w całym zamieszaniu znalazło się też miejsce na polski wątek, bowiem kilka miesięcy temu Elon Musk napisał o polskim ministrze spraw zagranicznych Radosławie Sikorskim, że jest, cytuję, małym człowiekiem. No i wygląda na to, że Sikorski zapamiętał sobie tamtą zniewagę i w ostatnich dniach odniósł się do wpisu Elona, pisząc do niego: wielki człowieku, polityka jest cięższa niż myślałeś. A Radosławowi Sikorskiemu odpisał Sylwester Wardęga, który to jest ostatnio mocno zaangażowany w tematy polityczne, no i tam Sikorskiego poucza, że może taki wpis nie jest do końca najlepszym rozwiązaniem.
Wardędzio.
Ja tu sobie luźno przewiduję jakąś ciekawą kandydaturę w nadchodzących latach, ale zobaczymy, czy tak będzie. A jak tak będzie, to ja Was na pewno o tym poinformuję. Dlatego zasubskrybuj sobie, drogi widzu, żeby nie przegapić. A póki co dziękuję bardzo serdecznie za uwagę i trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!
Może byśmy zrobili jakąś partię polityczną.